Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. E, Tych rzeczy troszeczkę mi się nazbierało, bo będą to rzeczy zakupione e, przez ostatni miesiąc, także no, jeżeli macie troszkę czasu, to zapraszam Was do obejrzenia. Pokażę Wam e, dwie rzeczy związane z odżywianiem, a reszta to będą kosmety- kosmetyki i dwa ciuszki. E, słuchajcie, może zacznę od kosmetyków. Mm, jakiś czas temu bardzo dużo czytałam o y, firmie Orientana, która ma bardzo dobre składy, y, i sobie kupiłam, słuchajcie, ajurwedyjski szampon do włosów imbir i trawa cytrynowa. Ten szampon oczywiście ma wspaniały skład, bez parabenów, bez parafiny, bez S L S-u, bez olei mineralnych, y, silikonów i tak dalej. I co mnie tutaj urzekło w tym szamponie? Podobno po użyciu tego szamponu włosy są tak lśniące, że nawet nie trzeba odżywki używać. Także jestem niezwykle ciekawa e, tego, tego produktu. No zobaczymy, jak on się będzie sprawował. Na pewno Wam dać Wam znać. Pamiętajcie, że jeżeli któraś z Was używała, koniecznie dajcie znać w komentarzu. A kolejną rzeczą to już nie wiem, które, chyba setne u mnie opakowanie żelu Gorvita, e, żelu aloesowego. Ja go używam na jakieś zadrapania, po opalaniu. Czasem, e, jeżeli chcę, aby mój makijaż zupełnie się nie świecił, to jako krem, e, właśnie baza, jako baza pod makijaż zamiast kremu normalnego. Jednak on no, nie jest wystarczający, więc to tylko raz na jakiś czas, ale głównie używa go, e, słuchajcie, Szymon i on go używa właśnie jako mm, żel do włosów. Dzięki temu żelowi on nie ma łupieżu, te włosy są ładnie ułożone, ale nie ma też takiego, takiej, wiecie, mokrej włożki, tylko to jest tak ładnie, te włosy są ułożone i, e, no i, no i właśnie nie ma, nie ma żadnych takich, jak się kruszy, nie ma, nie ma takiego problemu, żeby właśnie to robił. E, kolejnym produktem to jest Alantan Dermoline, lekki krem. Ja ten krem zobaczyłam na filmiku Uniesi dwadzieścia pięć z Anglii, którą serdecznie pozdrawiam. No, jak ona coś poleca, to naprawdę ciężko się oprzeć. Ja Wam też wsadzałam zdjęcie tego kremiku na Instagram. E, I użyłam go pierwszy raz. Co prawda jedna z dziewczyn, dokładnie kosmetyczna hedonistka, mnie przestrzegła, że jej się robią po tym kremie pryszcze. No ale on ma dobry skład. Być może ona ma na jakiś składnik alergii, dlatego, bo ja nic takiego nie zauważyłam, już go użyłam raz, a moja cera jest taka, że naprawdę jeśli coś jest e, bardzo kiepskie, to, to zaraz coś na niej wyskakuje, ale tak jak mówię, no widocznie musiała mieć alergię, ale są też zwolennicy tego kremu, jak i przeciwnicy. A więcej o nim powiem, jeżeli go poużywam dłużej. On kosztował dziewięć złotych, jest dostępny w aptekach.
E, kolejną rzeczą są perfumy. Mm, perfumy Swarovski. E, słuchajcie, te perfumy też mają właśnie swoich zwolenników i przeciwników. Ja je zobaczyłam kiedyś u Szusz, a teraz moja koleżanka, e, współpracuje tam z Sephorą, z Douglasem, no i miała te perfumy dużo, dużo taniej. One kosztują normalnie tam około dwieście złotych, ja je miałam za osiemdziesiąt. I, e, one, mm, mają połączenie zapachu owocowego z kwiatowym, co nie każdemu może odpowiadać. E, mi się bardzo podobają, bo ja wyczuwam jakieś tak trochę liczi. Także, e, no, m-, moje teraz ulubieńce naprawdę te perfumki są. E, kolejną rzeczą, może teraz coś spożywczego pokażę. E, na stałe w mojej kuchni zagościł olej ryżowy. E, słuchajcie, to jest olej, który jako, no, no chyba on jest, naj, ma największą temperaturę ze wszystkich olei, e, parowania, bo aż tam dwieście dziewięćdziesiąt chyba pięć stopni, e, ale jest świetny dla osób odchudzających się. Dlaczego? Bo ten olej bardzo mało, e, przenika do potraw. Czyli na przykład kotlety, jak smażymy, czy cokolwiek innego, bardzo, bardzo mało nam do tej panierki wlezie tego oleju, także jeżeli się odchudzacie, jeżeli dbacie o zdrowie, o linię, to polecam Wam olej ryżowy. On nie ma, e, jak go smażymy na nim, za bardzo smaku. W sałatce, jeżeli ktoś ma bardzo dobre kubki smakowe, to może wyczuć lekki taki posmak jakby orzecha, ale naprawdę no, nie zmienia to za bardzo zm-, e, smaku potraw i tylko dla osób naprawdę o, o wzmocnionych kubkach będzie to wyczuwalny olej. E, kolejną rzeczą jest żel do kąpieli Yves Rocher. Ja wybrałam, e, zapach granatu, e, z Hiszpanii. A, pachnie po prostu pięknie, nie ma S L S-u w składzie, dziewięćdziesiąt osiem procent naturalne składniki. E, kosztował osiem złotych, to nie wiem, czy powiedziałam. Kolejna buteleczka z Biedronki płynu micelarnego Be Beauty. Jak wiecie, ja uwielbiam ten płyn, po prostu jest, e, moim wielkim ulubieńcem, ale chwilę nie było tego płynu i musiałam kupić coś innego. I kupiłam Garnier kojące mleczko do demakijażu. No, to mleczko jest okej, takie w razie czego, ale no nie jest to jakiś wielki szał dla mnie, chociaż nic mi nie zrobiło, nic mi po nim nie wyskoczyło, ale, e, ja jednak wolę ten płyn Be Beauty. I teraz, jak wiecie, mamy upały, więc, em, ja za bardzo nie używam filtrów przeciwsłonecznych, wolę filtry w jakiś sposób naturalny sobie aplikować i takim naturalnym filtrem jest masło shea. E, ja mam tutaj nierafinowane ze względu na to, bo ono ma po prostu więcej mi-, witamin, więcej tutaj związków. Kosztowało szesnaście osiemdziesiąt, w sklepie zielarskim jest dostępne. Em, I to masło bardzo mocno nawilża, mocno natłuszcza, też świetnie się nadaje do włosów, y, no i właśnie też po kąpieli ekstra się sprawuje, a ja będę go używała głównie właśnie do opalania się.
I teraz słuchajcie, ja wcześniej no bardzo rzadko robię jakiekolwiek zakupy w lumpeksie, robiłam w zasadzie wiele lat temu i jakoś ostatnio niechcący zeszłam do lumpeksu na Bemowie i znalazłam tam dwie takie fajne rzeczy. Jedna to taka bluzeczka w kratkę tutaj z takimi dżecikami, a druga to taka biała bluzeczka, szukałam na egzaminy. Tutaj ma e, takie e, złote elementy, tutaj ma podwijany rękawek, który możemy tak e, sobie podwinąć, jest taka prawie przezroczysta. I słuchajcie, te dwie rzeczy kosztowały mnie tylko dwanaście złotych, także polecam Wam czasem niechcący wejść do lumpeksu, bo może Was właśnie taka niespodzianka spotkać. W ogóle to kupiłam na dziale dla dzieci, a to na normalnym, także wiecie, ja też mam taką, taką dobrą sprawę, że mogę kupować właśnie na dziale dziecięcym dzięki mojemu małemu rozmiarkowi. Blender. Mm. Ja potrzebowałam blendera, bo mam ochotę cały czas na te truskawki, wiecie, te takie mielone, znaczy mielone, te smoothie. E, oprócz tego, no, e, zupy kremy ostatnio po prostu jakoś strasznie ze mną chodzą, no i zaczęłam właśnie robić. Jeżeli będziecie chciały przepisy jakieś kolejne na zupy kremy u nas na kanale, to piszcie koniecznie w komentarzu. I ja kupiłam takiego robota Boscha, e, który ma dwieście osiemdziesiąt watów. E, czyli on już ma taką moc, on ma tylko jedną, e, jedną tutaj, jeden tylko bieg, ale to mi w niczym nie przeszkadza. Można go czyścić w zmywarce. Jedynym mankamentem, no ale on kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc to tak jakby trudno, jest to, że nie mogę go wkładać do wrzątku, czyli muszę poczekać, aż ta moja zupa, gdy robię na przykład krem, wystygnie do tych osiemdziesięciu stopni, no ale to naprawdę nie jest jakaś wielka sprawa. A za pięćdziesiąt dziewięć złotych w Auchan, także myślę, że dosyć dobry interes, jak na, jak na blender, a póki co sprawuje się naprawdę, naprawdę fajnie. Zresztą Bosch to jest porządna firma. Kochani, to tyle. A nie, jeszcze to nie tyle. Ostatnią rzeczą, <laughs> jaką, jaką um, no, dostałam, dostałam to od koleżanki Agnieszki, którą bardzo pozdrawiam. Liner firmy Eveline, e, dwadzieścia cztery godziny, niby niezmywalny, robi bardzo cienkie kreseczki, bo już e, stosowałam. No taki właśnie w pisaku. No, dobra. Kochani, to tyle. Jak zwykle zapraszam Was na nasz Facebook i Instagram. Proszę o kciuka do góry. Udostępniajcie filmik, aby więcej osób na nim, e, z niego skorzystało. Pozdrawiam Was ciepło, buziaczki, pa!